Cześć, cześć drodzy widzowie, z tej strony ja, GlamFoxy. Nie umiałam znaleźć kultowej maski Krzyka, dlatego założyłem jakąś taką. Pod spodem są okulary i one mrugają tak fajnie. Przybliżę wam temat, co czym są Eldradory, które już się pojawiły na moim, kan- na moim kanale. Ale tak szczerze pojawiły się takie dwa wilki. Jak mogliście sobie, jak widzieliście ten odcinek, to możecie go sobie obejrzeć. Takie dwa wilki będziemy wam pokazywać, będę wam pokazywać w innym materiale. Dzisiaj przybliżymy sobie Krakena. Ta postać jest jednym z przywódców plemienia wodnego. Posiada włócznię zrobioną z kości smoków, czyli bardzo wytrzymałego na tego, no, surowca w Eldrador. Posiada fajne zdobienia i macki z przystawkami. Na każdy macek zakończony jest ostrym kolcem. Dlatego postać jest bardzo silna. Jak widzicie, to Kraken ma piękne wykończenia na głowie, typu takie ośmiornica. Tutaj ma jakby taki ten dziób, który ośmiornica powinna mieć tu, ale to jest taka bardziej zmutowana ośmiornica. W takich krótkich materiałach będę Wam przedstawiał po kolei wszystkie Eldradory, a potem będę tworzył z nimi historię. Do zobaczenia, trzymajcie się!